Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na odcinek, który wpadł mi niedawno do głowy, ponieważ oglądałam na YouTubie jakiś odcinek jakiegoś twórcy, który odtwarzał viralowe przepisy z TikToka i to mi się tak dobrze oglądało, że ja stwierdziłam, że ja odtworzę modowe patenty z TikToka, które są viralowe. Także zapraszam Was i bawcie się dobrze. Słuchajcie, mam już przygotowane na telefonie trochę takich patentów, ale od razu chcę powiedzieć, że jeżeli ten film Ci się spodoba, to daj mi koniecznie znać w komentarzu, podsyłaj mi patenty, które powinnam sprawdzić i przetestować. Dzisiaj będziemy testować raczej takie patenty, które każdy z Was też będzie mógł odtworzyć w domu, bo niczego specjalnego do nich nie będzie trzeba. Natomiast jeżeli jest coś, co Was interesuje, co wymaga większego wkładu pracy, żeby ten patent się udał, czy jakiś lifehack, czy cokolwiek, dajcie mi znać, chętnie to przetestuję. Dobra, zacznijmy sobie od patentu na zrobienie topu z szalika, co w ogóle wygląda ultra prosto. Wygląda na to, że szalik, który często nie wiemy jak założyć, można sobie przekształcić na top. No szczerze mówiąc, moim zdaniem to wygląda w ogóle genialnie.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że mam na tyle duży szal. Tutaj jest takie moje opakowanie z różnymi i to, co kojarzę, to że ten jest o taki dosyć duży, tylko on jest kwadratowy, nie? I trochę się o to boję. Let's go! W ten sposób wiążemy sobie to tu. Na szerokość chyba będzie ok, bo udało się zawiązać. Obkręciła sobie, proszę bardzo. Dobra, na razie jeszcze ogarniam. To widzę, że włożyła tak sobie tutaj wyboczek. Tutaj sobie ułożyła tak, żeby się ładnie to tutaj o. I tutaj musimy po ułożeniu sobie tego wiązać w supeł. Supeł jest, ok. I to tutaj nie dosięgnie. To powinno się, o cholera, związać tutaj. Aha, aha. Pierwsze problemy się rodzą. Dobra, słuchajcie, spróbuję to bardziej naciągnąć. Krótszy, krótszy top zrobimy po prostu, może się wtedy uda. Dobra, mamy to. I teraz tutaj, czy to dosięgnie? Dosięgnij. Trzeba to tutaj spiąć. Ja wam robię po prostu filmik o kolekcji moich yy, chust. Czy to dosięgnie? O! No to może dosięgnie. No kurczę! Co to jest za pech? To musi być ewidentnie szal dłuższy. Jak widzicie, tutaj mi to nie dosięga, więc w moim przypadku lifehack jest niezaliczony, ale dobrze wiemy, że gdyby te chusty były dłuższe, to by był zaliczony, bo wystarczyło było to tutaj związać. Miałybyśmy taki fajny top z szalika. Teraz się mało chodzi w szalikach, więc fajnie jest sobie tak wykorzystać taki, taki gadżet. Ja uważam, że lifehack jest zaliczony, ja po prostu mam złe chusty.
Cieszę się, że treści na moim kanale trafiają do świadomych widzów, szczególnie tych, którzy wchodzą w dorosłość, bo statystycznie najwięcej osób, które mnie ogląda, to osoby osiemnaście plus, co bardzo mnie cieszy. Wiem, że wielu z Was zaczyna teraz takie samodzielne życie, bo piszecie do mnie o zakupie pierwszego auta, o wynajmie pierwszego mieszkania i o takich dorosłych tematach. No właśnie, dorosłość to też decyzje, których nikt nam wcześniej nie tłumaczył. Na przykład ubezpieczenie samochodu. Brzmi nudno? Być może, ale na szczęście da się to rozwiązać szybko i sprytnie. Serio. Wjeżdżamy w to z rankomat kropka p l. Jest to najpopularniejsza porównywarka ubezpieczeń w Polsce, z której sama korzystam. W jednym miejscu porównujesz O C i A C od wielu firm i wybierasz sobie najlepszą, najtańszą, najlepiej dopasowaną i to zupełnie za darmo. A co ważne, to jeżeli jesteś w przedziale wiekowym osiemnaście trzydzieści, to na rankomat kropka p l działa program dla młodych. Jako że młodzi kierowcy zwykle płacą najwięcej, to tutaj możesz uzyskać trzysta złotych cashbacku po zakupie polisy. Wystarczy, że wybierzesz ofertę z linii auto, kupisz ją przez Rankomat i wypełnisz krótki formularz, który przyjdzie es em esem. Ubezpieczenie ogarniesz tam dosłownie w kilka minut, bez łażenia po żadnych agentach, bez żadnych dziwnych ofert, a Twoja polisa przyjdzie Ci na maila. Dopóki nie porównasz, to tak naprawdę nie wiesz, czy dobrze wybrałeś. Link zostawiam Ci w opisie, także klikaj, porównaj i skorzystaj z cashbacku. To po prostu się opłaca.
Lecimy z kolejnym, żeby odkuć troszeczkę. Pierwszy Oliwii nie wypał pod kątem zbyt krótkiej chustki. To sprawdźmy sobie ten top, który wygląda pięknie i potrzebuję do tego długiego szalika, który mam. Taki, wiecie, zwykły, jakiś taki ala zimowy. Zobaczymy, czy to wiązanie jest w ogóle do chodzenia możliwe, czy zaraz by ze mnie spadło, bo no myślę, że jeżeli ktoś ma szczególnie nawet jakieś takie, wiecie, stare szale mamy, babci czy coś, to fajnie jest to wykorzystać na taki dodatek i taki top.
Wykorzystam do tego taki jasny szal, który zrobi nam, mam nadzieję, piękny, jasny top i sobie to jakoś spróbujemy wystylizować. Wiem już, że musi być na tyle szeroki, żeby zasłonił Wam biust, także weźcie to pod uwagę. To jest końcówka naszego topu, tak? Więc lepiej by było pewnie mieć szal, który ma jakieś fajniejsze zakończenie, ale dobra, zobaczymy, bo to może nie wyglądać aż tak źle. Teraz bierzemy sobie pod spód tą końcóweczkę, przekładamy ją tutaj, pod biustem i tutaj sobie to wiążemy. I'm trying my best, I'm trying my best. Na ten moment wygląda to w ten sposób i to się trzyma, to się trzyma, to się da tutaj zawiązać, ale polecałabym na pewno mieć do tego top, który, w sensie mieć do tego szal, który nie jest takim, wiecie, grubym szalem, tylko raczej cieńszym i bardziej elastycznym, ale mam pewien pomysł. Żeby sobie to teraz fajniej wystylizować, tutaj trzeba by to było troszeczkę sobie schować. Na pewno trzeba uważać na tą część, tak, żeby tutaj nic nie, nie wyleciało. Ale słuchajcie, z innego filmiku tak sobie pomyślałam, że możemy użyć bransoletki, która się rozpina, żeby tutaj troszeczkę ogarnąć tą sytuację. Przynajmniej w moim przypadku, jako że mam grubszy szal. Kurczę, no szczerze mówiąc, Uważam, że to się udało. To wszystko zależy od tego, jaki macie szal. Polecałabym właśnie cieńszy, bardziej elastyczny. No i kurde, myślę, że możemy tutaj na spokojnie wykorzystać sobie szal, w którym już nie chodzimy, który jest jakimś starym szalem i zrobić sobie z niego fajny top. Ale fajnie to wygląda. Kurde. O, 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 o. Żeby trochę odbić od topów, to mamy patent na wiązanie butów w takie kokardki. Słodko to wygląda. Zobaczmy sobie to, bo jestem ciekawa, czy to będzie w ogóle dla mnie proste do zrealizowania. Troszkę Was tutaj do siebie zbliżyłam. Stwierdziłam, że na tych butach to wyjdzie fajnie, bo one są takie teraz, wiecie, modne, pinterestowe i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to będzie w ogóle fajnie wyglądać. A więc tak, musimy włożyć tą sznurówkę w ten sposób. Ciekawe, czy ja sobie później włożę te sznurówki z powrotem, tak jak były. Ona sobie to teraz wiązała tak klasycznie. No i robimy kokardkę, prawda? No ta trochę za duża mi wyszła. Dobra, pierwsza kokardka jest. Ej, już mi się to podoba. <laughs> Dobra, i teraz to idzie w kolejne dziurki. Tylko że tych dziurek jest tutaj dużo, więc ja chyba sobie jedną skipnę i związujemy. Wow, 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 dobra. Muszę to ścisnąć. So cute! Ej, na moich butach mi się to nawet bardziej podoba. Trzeba się trochę pobawić, już widzę, z rozmiarem tych kokardek, żeby to spoko wyszło, bo każde sznurówki, wiecie, mają inną długość. Voila! Tak się to prezentuje na tym oto buciku. Uważam, że jest to przeurocze. Którą wersję wolicie? Buciki wyglądają tak. Ja chyba nadal zostaję przy klasykach, ale to też wygląda spoko. Na pewno wygląda to tak pinterestowo, serio i tak oryginalnie. Aby zrobić kolejny patent, potrzebujemy sznurówkę. Będzie to patent na zwężanie spodni. I zobaczcie, że to wygląda tutaj bardzo, bardzo prosto, bo wystarczy sobie związać te spodnie z tyłu sznurówką. Mi się wydaje, że kiedyś ja już to gdzieś widziałam, ale ja nigdy tego na sobie nie próbowałam. I zastanawiam się, czy to będzie działać, to jedno, ale czy to będzie wyglądać tak, że ja bym tak wyszła. Lubię, jak ten outfit wygląda elegancko, czysto, tak nie byle jak, więc zastanawiam się, czy ten patent nie stworzy bałaganu troszeczkę za bardzo na tych spodniach, ale sprawdźmy. Słuchajcie, idealnie, ponieważ ostatnio kupiłam sobie te piękne dżinsy, które Wam zresztą polecałam. No i one są na mnie zbyt szerokie i trochę odstają, także idealnie sprawdzimy sobie to na nich, czy będę musiała dawać je do krawcowej, czy nie. Ta dziewczyna zalecała, aby na trzech szlufkach, jak rozumiem, raz, dwa i trzy, sobie przepleść tutaj sznurówkę. Raz, dwa i trzy. I jedyne, co teraz zrobimy,
To ściągamy sobie te spodnie. No, jeszcze sobie to Oliwia tam zawiąż. Udało mi się to zawiązać. Wygląda to tak. Spodnie są zwężone, to na pewno. Tutaj całą talię mi fajnie obejmują. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda z przodu. No powiem Wam, że ja nie jestem w stu procentach pewna co do tego, jak to wygląda. Ten patent mi się o tyle nie podoba, bo tutaj ta szlufka się tak wygina. Ta szlufka też. No i wygląda to średnio, ale gdybym miała to zastosować i zakryć tył i na przykład włożyć sobie koszulkę tylko z przodu, a z tyłu mieć to zakryte, to uważam, że spoko, bo naprawdę <laughs> te spodnie są dużo lepiej opięte w talii i w ogóle mi tutaj już to nie odstaje, także fajnie też to trzyma. Fajne jest to, że gdybym nawet szła do toalety, to nie muszę tego rozwiązywać, tylko to już tam będzie. Można sobie też pokombinować i założyć na przykład z tyłu jakąś kokardę czarną i jeżeli komuś się taki look podoba, to czemu nie? Teraz te kokardki są przecież takie modne. Uważam, że lifehack jest jak najbardziej zaliczony, ponieważ działa. Kolejny patent polubiło aż trzysta czterdzieści cztery tysiące osób e, i ta dziewczyna wygląda przepięknie, jest po prostu <laughs> boginią, wiecie jak jest. Chodzi w tym patencie o to, żeby wykorzystać zwykły biały long sleeve jako top z całymi odkrytymi plecami. Wygląda to przepięknie i ja bardzo lubię, kiedy jedną rzecz możemy wykorzystać na różne sposoby, szczególnie, że wydaje mi się, że takie zwykłe, basicowe long sleeve'y ma naprawdę większość z nas. Także być może nie trzeba kupować sobie nowego topu na lato i możemy wykorzystać to, co już mamy w szafie. Także sprawdźmy, czy to będzie tak samo łatwe i czy to będzie tak samo ładne, gdy ja to odtworzę. Biały long sleeve jest już z nami. Proszę bardzo, zamieniamy pierwotne, klasyczne ułożenie na do góry nogami. I tutaj wiążemy sobie to jako golf. Nie jest łatwe związanie tego, ok? Czuję, że mam bardzo opatuloną szyję, a związałam to tylko na raz. Teraz to podwijamy sobie do dołu. Robimy ten top. Może mój long sleeve jest ze zbyt dobrego materiału, a jej był trochę bardziej rozciągliwy, bo mój jest taki dosyć, wiecie, konkret grubszy. No i się to nie chce zawiązać, cholera jasna, to nie wygląda wcale dobrze. Zobaczę, czy mam jakiś inny long sleeve. Zaraz się uduszę. Myślę, że z tym powinno się udać. To jest co prawda golf, ale on jest dużo bardziej elastyczny i dlatego mam co do niego spore nadzieje, bo on się fajnie rozciąga. I tutaj, o, już czuję zdecydowaną różnicę, że będę mogła sobie go normalnie podwójnie zawiązać tutaj. Teraz sobie to podwijamy. Spróbuję to ładnie zrobić. Chyba się udało, natomiast mam, mam kilka ale. Udało mi się to związać i to, co od razu powiem, to że jeżeli chcecie ten patent wykorzystać, to musicie mieć elastyczny, dość cienki long sleeve. Polecałabym, żeby to był long sleeve, a nie golf, ponieważ zobaczcie, że on tutaj
Się tak niefajnie zbiera i tego materiału jest tutaj po prostu tak dużo i, i się to tak nieładnie tutaj formuje, że tak powiem. Da się to na pewno jeszcze lepiej ułożyć, no ale ja już próbowałam to tak fajnie wygładzić, poskładać, żeby to dobrze wyglądało. Na upartego bym tak wyszła, ale chyba bym sobie coś jeszcze tutaj jakoś założyła, no nie wiem. Trochę mnie to denerwuje, że to się tak odkształca. Natomiast da się to zrobić, zdecydowanie da się to zrobić. E, szczególnie podoba mi się, jak wygląda ten dekolt, który się tutaj bardzo ładnie marszczy, przez to jak jest zapięty. Na szyi wygląda to w porządku. To spięcie można by było dopracować. Jeżeli ktoś mógłby Wam to zawiązać, to na pewno wtedy to by wyszło ładniej, bo można by było zrobić równą kokardkę. Ale ogólnie uważam, że ten patent jest spoko i serio działa. Kolejny patent to chyba mój ulubiony w dzisiejszym odcinku, ponieważ jadę za niedługo do Włoch i ja chcę to przetestować, ja chcę tak chodzić. Jest to ładne wiązanie i do tego już będę mieć odpowiednią apaszkę. Bardzo mi się to podoba, to wygląda bardzo elegancko, bardzo classy i przede wszystkim to powinno się trzymać i powinno po prostu nie spadać z głowy, nie wyglądać jak jakaś dziwna babuszka. Także sprawdźmy to. czterysta tysięcy osób dało temu lajka. Mam nadzieję, że to będzie działać. Potrzebujemy do tego apaszki też dosyć dużej, ponieważ musimy sobie ją złożyć na pół. Musimy ją dać, proszę bardzo, za plecki. Wiążemy ją tutaj na supełek z przodu i teraz przekręcamy to po prostu w ten sposób, żeby utworzyło nam się tutaj taka pętelka. Przeplatamy przez głowę. I teraz magiczny moment. Tam było, żeby sobie to tak dostosować lekko do siebie. Zakładamy tą tylnią część na głowę. <laughs> Okej, coś tu się wydarzyło, tylko trzeba to sobie na pewno dostosować. I nie wiem, czy nie lepiej mieć do tego spiętych włosów. Ta dziewczyna miała spięte. Tadam! Voilà! Tak się to <laughs> prezentuje na ten moment. Jest okej. Brakuje mi okularów, bo czuję się trochę dziwnie. Uwaga, uwaga. I think we got it. Bardzo ładnie to wygląda. Wiadomo, trzeba sobie to troszeczkę zawsze tam ułożyć, no bo ta chusta jest tylko chustą i, i widzicie, że tutaj się robią takie warstwy delikatne, ale ja też nie uważam, że to jest jakiś duży problem. Ej, uważam, że ten patent jest świetny. Zobaczcie też, jak ładnie to wygląda tutaj pod szyją, fajnie się trzyma, jest stabilne. Mega to wygląda, ja będę tak chodzić. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze sobie zepnę włosy. Dobra, zakładam to. Wyrównałam to trochę z tyłu, zobaczcie, chyba lepiej to wygląda trochę.
Uważam, że ten patent jest genialny. Dziękuję, TikTok. Będę tak chodzić. Na pewno będę tak chodzić we Włoszech. To jest świetne. To mi się tak podoba. To mi się tak kojarzy z takim włoskim stylem, z francuskim. A, pięknie. Bardzo polecam. Czas na ostatni patent na dziś, który dotyczy zakładania swetra. Tutaj tak na ramiona, że to wygląda niby źle, ten pierwszy klasyczny sposób, ale możemy zrobić sobie taki łatwy supełek i dzięki temu niby to ma wyglądać dużo, dużo lepiej. Noszenie tak sweterków jest super na wiosnę, ja uwielbiam to, w ogóle uwielbiam ten detal tutaj, to też jest takie fajne, eleganckie. I jeżeli chcecie jakoś urozmaicić swoją stylizację, to przewiązanie sobie tak sweterka uważam, że jest pięknym detalem, nawet jeżeli go nie ubierzecie później. Tak samo taki sweterek można przewiesić na płaszczu. To też bardzo fajnie wygląda, na takim trenczu. dziewięćdziesiąt tysięcy polubień. Sprawdźmy to. To, co ja już wiem po oglądnięciu tego TikToka, to to, że te sweterki nie mogą być zbyt grube, bo tutaj to będzie odstawać, więc wzięłam po prostu dwa takie w miarę cieńsze. Jeden jest z Uniqlo, drugi jest z, też z Uniqlo. <laughs> Spoko. Spróbujmy sobie na tym takim bardziej klasycznym, po prostu zwykłym kardiganie. I słuchajcie, chyba nie widzicie za bardzo tego koloru, więc pozwólcie, że wezmę inny. Załóżmy sobie szary. No w ten sposób. No rzeczywiście nie wygląda to zbyt dobrze, tak? Ale być może patent tej kobiety nas uratuje. Let's go. Pyk, pyk i pyk do tyłu. I teraz przez tą dziurę. Przez tą dziurę, przez tą dziurę. Ale nam powstał węzeł. <laughs> Aha, i ona sobie to tak niby jeszcze tak, o, tak fajnie ścisnęła. Cóż mam wam powiedzieć? Czy to wygląda jakoś super pięknie? Nie powiedziałabym. Natomiast uważam, że to jest chyba przez to, że po prostu mam grubszy sweter. Spróbujemy to zrobić na tym jeszcze cieńszym. Chyba na tym będzie rzeczywiście lepiej. <laughs> Troszkę za mało mi tego zostaje, wiecie? Muszę sobie to jakoś przedłużyć. Nie, no to mi się jakoś nie podoba. Nie mogę tego ogarnąć. One more time! Nie podoba mi się to. Kompletnie mi się to nie podoba. I jakoś mi to nie wychodzi w ogóle, wiecie? No może jak sobie to tak trochę lepiej ułożyłam, coś z tego jest, ale jakoś tak bez szału, słuchajcie. To jest, to musi być idealnie odpowiednio elastyczny sweter do tego patentu chyba, bo jakoś tak, nie wiem, spoko to wygląda, ale bez szału, bez szału. Lifehack niby działa, ale jakoś tak mnie to nie powala. Uważam, że jest jednym z najgorszych dzisiaj. No dobra, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i że dobrze się bawiliście. Koniecznie podsyłajcie mi, które patenty powinnam sprawdzić i czy w ogóle tego typu odcinki Was interesują. Czy może powinnam posprawdzać inne viralowe filmiki, reklamy, produkty z TikToka? Dajcie mi koniecznie znać, jestem ciekawa i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.